Odkryłem pewną zależność. Dlaczego polscy kierowcy i kierowniczki nie noszą w ogóle kapeluszy? Bo kapelusz, jak wiesz, ma rondo. A oni mają tak dosyć tych absurdalnych rond w Polsce, że po co jeszcze nosić je na głowie?
Oj, widzę, że ty w niedzielę po polskich drogach nie jeździsz. Wtedy wyjeżdżają same kapelusze.
Jedziemy do Gdańska.
A wiesz ty co, Polska to jest dziwny kraj, bo czasem to, co jest rondem, rondem nie jest, a to, co rondem jest, rondem nie jest. To rondem nie jest, ponieważ nie ma znaku mówiącego o tym, że jest to skrzyżowanie o ruchu okrężnym. Za to jest to taka, no dość ciekawa konstrukcja. Gdańska konstrukcja.
Jak ty miałbyś mi wytłumaczyć, gdzie jest góra, a gdzie dół, na bank bym się pomylił. Pokazuj i objaśniaj.
To jest znak C dziewięć, który mówi co?
Że masz obok tego znaku przejechać po jego prawej stronie.
Ej, słuchaj teraz, nie jedziesz stamtąd, widzisz C dziewięć, no to jedziesz.
No, je.
Jedziesz tu i co widzisz?
Nie gadaj.
Dalej C dziewięć. No i jakbyś tak słuchał tych znaków, przepisów i kodeksu, to byś tak jeździł do wieczora.
Krzysiu, ty idź do lekarza, jak ty już znaków słuchasz, to z tobą nie jest najlepiej, ale słuchaj, my się przyzwyczailiśmy do tego, że wjeżdżający na rondo musi pierwszeństwa ustąpić.
Bo taki jest znak.
Bo taki jest znak, no właśnie, a to jest skrzyżowanie równorzędne, w związku z czym osoba, która na rondzie się znajduje, musi ustąpić pierwszeństwa temu, który na rondo wjeżdża. Taka przydatna rada, pieniędzy nie potrzebuje, w sensie nie chce.
Świetnie to skonsumowałeś, podsumowałeś. Yy, a propos konsumpcji, robimy rząd i jedziemy stąd.
O.
Do wozu.
Do wozu.